Siemaneczko wszystkim, jestem Spajki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale i dzisiaj będzie taki vlog dość ciekawy.
No co ty robisz?
A jak to co, vloga nagrywam?
No ale to jest mój pokój.
Ale no i co z tego? Ej! Ej!
Siema, jestem Nami, dzisiaj przejmuję ten kanał, Spajkiego już nie będzie, bo to mój pokój, moja kamera, moje nagłośnienie, moje światło, moja piękna twarz.
Przepraszam, przepraszam bardzo, ale jak to twoje światło, jak światło idzie za okna, twojego okna, ale co z tego?
No myślę.
Kamera jest moja, a nagłośnienie, no dobra, to twój pokój.
Ale to ja mam te piękniejsze geny.
Dobra, a teraz tak trochę bardziej na poważnie, ona to jest tylko dla wyświetleń, żeby była dziewczyna jakaś na moim kanale, dlatego dzięki za wyświetlenia, teraz możesz sobie iść.
A zapłata gdzie?
Nie ma zapłaty.
Przyjmuję ten filmik.
Ja cię wypromuję.
Kobieta na kanale.
Co wtedy? Wypromuję cię, vlogiem.
No dobra, deal with it.
Dobra, dobra, patrzcie o. Dobra. Dobra, a teraz tak trochę jeszcze bardziej na poważnie. No tak, bo parę osób pytało o moją siostrę, no to macie, jest vlog z moją siostrą, cieszcie się i dawajcie łapki w górę i...
Jak wam się podoba?
Mam gdzieś, im się podoba, mają dać łapki w górę. No i właśnie, i to jest coś takiego, jeśli chcecie więcej vlogów z nami, bo ona tak się chce nazywać, nami i w ogóle, dlatego bądźcie z nami. I no, więc jeśli chcecie jeszcze więcej vlogów z nią, no to piszcie w komentarzach, możecie zadać jakieś pytania, jakieś, nie wiem, wspólne Q&A zrobimy, jakieś challenge, to też dawajcie jakieś pomysły na challenge. Najlepiej jakieś oryginalne, tylko, no nie wiem, żeby nie skakać z 50 metrów, z 25 na przykład, ale nie z 50.
No to by i tak nic nie zaszkodzi.
Właśnie, bo ona dopiero za jakiś czas zacznie się w te vlogi bawić i tak dalej, to wtedy będą jakieś linki do niej i w ogóle wow, wybuchy, cinematic.
Emocje!
O właśnie, takie <laughs> emocje.
I dużo after scen.
Właśnie, jeśli chcecie after sceny z tego, co tutaj było, to 50 łapek w górę i wtedy będą after sceny i będzie fajnie.
I łapki fapki za moją piękną twarz.
Łapki, fapki w górę, subskrypcje dla mnie, bo jeszcze dla niej nie ma jak. Linki podane w opisie. To znaczy do mnie, bo do niej jeszcze nic nie ma. No więc u mnie Facebook, Instagram, Kapsel.
Kupujcie koszulki Spajkiego, polecam. Jedną mam już w szafie, jest super.
No, bez kitu. Ona ma moją koszulkę, ale mnie na moją koszulkę nie stać, to jest ciekawe. Znaczy stać, ale zbieram na nowy sprzęt, żeby było lepiej, jakąś nową kamerę kiedyś kupić, albo w ogóle coś. No i nie wiem, to chyba byłoby na tyle, co?
No chyba tak.
No, więc dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Dzisiaj gościnie była u mnie Nami, czyli moja siostra i będziemy lepsi niż macie cioszki. W ogóle, wow!
Woo!
<laughs> Dobra, i to byłoby na tyle w tym vlogu, więc trzymajcie się i pa pa!
Cześć!